Tak, rzeczywiście dostaliśmy informację. Absolutnie te drużyny, które są prawdopodobnymi naszymi rywalami, są w naszym zasięgu. I tak pozytywnie do tego podchodzimy, aczkolwiek mamy wielką pokorę do, do tych losowań i, i wiemy, jak w tamtym roku mm, losowanie Rapidu Bukareszt było dla nas niekorzystne, gdzie wszyscy już jakby łącznie, podejrzewam, że z nami wydawało nam się, że, że może być to rywal w naszym zasięgu, a jednak, a jednak nie był. A teraz, tak jak mówię, w naszym zasięgu powalczymy, postaramy się, tak jak trener powiedział, no, tą naszą markę reklamować pozytywnie nie tylko w Polsce, ale także i, i w Europie. I mam nadzieję, że wiele kibiców nam e, będzie nas wspierało w tych, w tych meczach, bo jest to absolutnie nam potrzebne.
Pytanie padło przed chwilą do Sebastiana o Helsingborg, ewentualnie o Walijczyków. Natomiast chcę przypomnieć, że my jeszcze musimy, że tak powiem, skonsumować Podgoricę w rewanżowym meczu. Jestem przekonany, że to będzie mecz również dla Czarnogórców ostatnią szansą, aby nas pokonać. W związku z tym czeka nas z pewnością bardzo trudne spotkanie i oby ono się dobrze ułożyło, a jeszcze lepiej zakończyło. Powtórzę, my musimy jeszcze dokończyć z Podgoricą yy, drugą połowę, że tak powiem. A o szansach yy, no muszę przypomnieć, że nawet polska reprezentacja nie ma dobrych yy, wyników w historii yy, z drużyną Szwecji. Z pewnością jest to futbol yy, silny, mocny fizycznie i jeżeli Szwecja, kluby szwedzkie eksportują piłkarzy, to raczej do Anglii, Szkocji i to jest dobra szkoła, bo konfrontacja z drużynami szwedzkimi zawsze jest trudna. Ja mam przykre wspomnienia. trzydzieści pięć lat temu Malmö wyeliminowało Wisłę Kraków. Po pierwszym niby optymistycznym meczu dwa jeden dla Wisły. Po optymistycznej pierwszej połowie jeden zero Malmö, ale niestety jeden cztery w drugiej połowie. Także nie chciałbym, żeby się powtórzyła historia z Dundee. Natomiast ponieważ pierwszy mecz jest we Wrocławiu, Co z pewnością nigdy dla trenera nie jest lepszą sytuacją, bo w razie dogrywki, w razie rzutów karnych na boisku swoim jest to lepiej robić. I kto wie, czy wspomnienia z Rapidem Wiedeń, gdyby te mecze były odwrotnie grane, nie mielibyśmy większej szansy. Oczywiście, że dzisiaj spekulować, czy będziemy zwycięzcami w tym meczu, to jestem przekonany, że z pewnością nie są zmartwieni z losowania yy, włodarze Helsingborg.